Twoja ukraińska d***ka się nam polskie fiuty. Jej humor jest zależny od kursu naszej waluty. Dokładnie tak. I zamknij te pierdolony celu, bo Ponton ją właśnie rucha na I R L-u. Ja, miłość się dziwnie odznacza, ale ja oświadczając się nie użyję tłumacza.
Przejście! Jeszcze po jednym!
A Narys jest z Łodzi drugim osetem. Wygrasz ze mną, k***a, jak Widzew się pogodzi z L K S-em.
Okej. Okay.
Ostatnie wejście!
Dobra. Okej, okej, spoko. Jestem z Łodzi jak Tomasz Hajto i to jest rasa. U nas takie stare kurwy się przejeżdża na pasach.
Ej, Narysek, kurwa, myślę sobie, ja pierdolę, to chodź, kurwa, solóweczkę zrobimy za szkołę. A tak tu sobie składam bity, włączymy Tekkena, zrobię mu fatality, ej! Tak jak...
I się pomyliłeś, koziołku, i to teraz wiedzą ziomy, fatality jest w Mortalu, debilu pierdolony. Gram na brzmienie, zajmij się czymś, w końcu jesteś nauczycielem, to jest w ogóle p***ane ziomo. Nauczyciel z uczniem chce się napierdalać za szkołą. Jak molesta, ty jesteś k***a taki niewinny, że wyglądasz, jakbyś chciał grypsować pod nuty z firmy. Dokładnie taki, jadę sobie tu na braga, koziołek przeciwko kurestwu i upadkowi zasad.
Przejście!
Sam on walczy, nie wiem, z wielkim W, w chacie na niego już czeka wielki chuj. Możemy ponawijać, sprawdź to, Marto. I teraz sobie pozapierdalamy na flow, elo, on ma w to wyjebane, freestyle go męczy, zarobi tam sobie z pięćdziesiąt tysięcy. Dokładnie tak gram tą rurę, na pewno w twoim wieku ci to da emeryturę. Wbijam na temat, wyglądać jakby to była jedyna rzecz, którą odbierasz. Kiedy se wbijam, to jadę na teren i dla mnie to jesteś kurwą, ej. A jak chcesz, to po tej waleczce ze mną weź się śmieciu, utop, ej, ej. O, i jadę tu hardcore ziom, w sumie to głowę masz jak ten pierdolony Funko Pop, dokładnie tak, ej, to jest niezła zmora. Do jego dupy wpada, mi się otwiera Alohomora. Wiesz, o co chodzi, weź to ziom, przekmin.
Pięć!
Jesteś rudą kurwą, tak jak Ron Weasley, dokładnie tak i jadę sobie teraz takie sztosy i mam w chuj to p***ko, że pofarbowałeś włosy.
Wejście!
Dokładnie, ej, to jest tak niezłe, jak sobie wbijam, to jadę te szmaty. Pokazuję teraz wszystkim kurwom, które cały czas pisały, że nie dam rady.
I ja!
Dokładnie, i teraz jadę tu na farcie. Skoro byłem taki chujowy i przepychany, no to kurwa zobaczcie, że trzy zero w grupie, to jadę sobie homie, nic dla mnie, tak jak strzelić w twojej dupie trzech goli.